Dałam, ale masz tu symulator.
I ogromny atut Telewizji Polskiej poznamy super gwiazdę zagraniczną, która wystąpi
Szukasz miejsca, gdzie możesz posłuchać swoich ulubionych kawałków? Przedstawiamy Wam Radio Pol F M, czyli radio internetowe stworzone specjalnie dla Ciebie. Znajdziesz tam wiele klasycznych hitów z gatunków pop, rock, dance, rap i hip-hop. Gramy całą dobę tylko dobre hity. Słuchaj nas na naszym serwerze Discord oraz na stronie internetowej radiopolfm kropka c t osiem kropka p l. Pol F M to miejsce największych hitów.
W Plusie na kartę możesz łączyć się bez ograniczeń z tymi, dzięki którym szczerze się uśmiechasz. Brawo ty! W Plusie na kartę dajemy ci darmowe gigabajty i komunikatory do woli, żebyś był w kontakcie z bliskimi. A konto doładujesz przez internet bez wychodzenia z domu. Plus najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Marzy ci się więcej miejsca w szafie i dodatkowa gotówka w kieszeni? To proste, dzięki apce Vinted. To moja szafa przed Vinted. I gotowe. To nie magia. Tak właśnie działa darmowa apka Vinted. Sprzedawanie z Vinted jest prostsze niż myślisz. Zrób zdjęcie swojej rzeczy, wystaw ją na Vinted i sprzedawaj tysiącom użytkowników w Polsce. To ty ustalasz cenę. A co najlepsze, nie ma żadnych opłat od sprzedaży. Wszystko, co zarobisz, ląduje u ciebie. Pobierz darmową aplikację Vinted. Nie nosisz? Więc sprzedaj.
Zebrani tu ludzie nie mogą uwierzyć, że ich umyte patelnie wcale nie są czyste. Udowodnijmy to dzięki kapsułkom Fairy Platinum Plus. Dzięki technologii podwójnego działania usuwają uporczywy tłuszcz i pomagają przedrzeć się przez zmatowienie nagromadzone z czasem. To mówi samo za siebie. Naczynia czyste jak nowe z Fairy Platinum Plus. Produkt polecany przez Whirlpool. Numer jeden wśród Fairy, teraz dostępny w nowej odsłonie.
Seria Huawei P czterdzieści. Przełamuj granice odległości. Nawet nocą odkryj to, co niewidoczne. Huawei P czterdzieści i P czterdzieści Pro już w przedsprzedaży.
Dałam, ale masz tu symulator.
I ogromny atut Telewizji Polskiej poznamy super gwiazdę zagraniczną, która wystąpi.
Szukasz miejsca, gdzie możesz posłuchać swoich ulubionych kawałków? Przedstawiamy Wam Radio Pol F M, czyli radio internetowe stworzone specjalnie dla Ciebie. Znajdziesz tam wiele klasycznych hitów z gatunków pop, rock, dance, rap i hip-hop. Gramy całą dobę tylko dobre hity. Słuchaj nas na naszym serwerze Discord oraz na stronie internetowej radiopolfm kropka c t osiem kropka p l. Pol F M to miejsce największych hitów.